Ooh, damn, girl! Catwoman, czyli wielki skok Seliny. <laughs> Okazał się niemal najlepszym komiksem w ramach wielkiej kolekcji komiksów DC. I jest to szok. Szok z dwóch powodów. Nie tylko dlatego, że jest to drugie wydanie, w którym główną rolę gra kobieta. Co więcej, kobieta ta musiała rywalizować z Wonder Woman, która, powiedzmy sobie szczerze, posiada siłę argumentów,
My heart is pumping for you.
których pobieżnie mogłoby się wydawać, iż brakuje kobiecie kot.
Oh my God!
Jakież więc było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że kreska, która jest tutaj niezwykle kreskówkowa, jest nośnikiem treści, która bije nie tylko na głowę Wonder Woman, ale niemal wszystkie do tej pory komiksy wydane w ramach wielkiej kolekcji komiksów DC. Wymienię ciebie na kreskówkowy model. Jeśli ktoś, podobnie tak jak ja, jest raczej miłośnikiem kreski, która jest jak najbardziej naturalna w komiksach, okazać by się mogło, że skok Seliny nie jest propozycją dla niego. Kolejny dowód na to, że nie ocenia się książki po okładce. Wielki skok Seliny jest pewnym rodzajem preludium dla origin story samej kobiety kot. Nie wdając się zbytnio w arkana fabuły, mogę powiedzieć, że kobieta kot musi wykonać skok. I zapewne bez zaskoczenia zaczyna się dziać. Być może kreska komiksu nie jest jego najsilniejszą stroną, choć jest to zdecydowanie bardzo subiektywne. Zarówno historia, jak i postaci tam przedstawione już tak. I to jest tak zdecydowane. Nie tylko przychodzi nam obserwować relacje kobiety kot z różnymi postaciami, które musi zwerbować, tudzież nagiąć do swojej woli. Każda z tych postaci ma wystarczające backstory, by urzeczywistnić je w stopniu takim, by były one na tyle realne, by wnosić coś do historii, a także być interesującymi.
I nie, te postaci to nie Justice League, nie czarne charaktery, nie Joker, nie Harley Quinn, nie Poison Ivy. Jest to historia skoku i tym, co jest bardzo zaskakujące, to to, jak jest ona efektywna, nie dysponując, zdawałoby się, heavy guns, tak jak chociażby niedawna Ziemia 2. To, co jest silną stroną komiksu, to także fakt, że możemy ujrzeć Selinę Kyle w wielu sytuacjach. Dzięki temu nie jest ona jednowymiarowa, a także widzimy zmianę jej zachowań w zależności od sytuacji. Powoduje to, że sama postać jest wielowymiarowa, głęboka i, cóż, bardzo interesująca. Ważniejszym postaciom pobocznym udostępniono na tyle miejsca, by były one wciągające, a także wnosiły treść do samej historii. Więc gdy z niektórymi z nich coś zaczyna się dziać, ma to odpowiednią wagę i stanowi odpowiednie koło zamachowe dla całej historii. Jednak skok Seliny jest również bardzo interesujący ze względu na swoją konstrukcję, a w zasadzie polskie wydanie. Na końcu książko-komiksu mamy preludium do samej historii, czyli głównego wątku tego wydania. I co ciekawe, moim skromnym zdaniem jest jeszcze bardziej niż sama historia. Ta główna. I to, co byłoby dla mnie wisienką na torcie, której niestety zabrakło, to to, że owo preludium mogłoby zostać ubrane, choćby delikatnie, w szaty noiru i wtedy mielibyśmy coś fantastycznie wyjątkowego, a tak mamy coś wyśmienitego. Jednak pora na łyżkę dziegciu. To, co zaczyna mnie niepokoić i nie jest zarzutem do samego komiksu, a do jego wydania, to fakt, że kolejne wydania robią się coraz cieńsze. Catwoman, czyli skok Seliny, jest najcieńszym wydaniem, nie metaforycznym, a dosłownym, ze wszystkich komiksów do tej pory wydanych. I pomimo, że treść w Kobiecie Kot jest fantastyczna, o tyle forma jest dosyć cienka, a koniec końców 40 zł to nie są małe pieniądze. I trudno pominąć tutaj fakt, że jest to już drugie z rzędu najcieńsze wydanie części serii pod rząd. To na pewno nie jest dobry trend.
Oh dear, we are in trouble.
Bo Ziemia 2 otyłością też nie grzeszyła. Podsumowując, skok Seliny jest fantastyczną niespodzianką. Jest fantastyczną historią, jest bardzo ciekawym spojrzeniem na historię kobiety kot. Odznacza się świetnymi postaciami pobocznymi. Być może nie ma kreski, która jest bardzo realistyczna, ale na pewno nie przeszkadza to samej historii. I I muszę to przyznać, być może daje to szczególnego charakteru samej historii, co tylko działa na plus. Sama historia zaś jest na tyle silna, że nie musi się wspierać o członków Ligi Sprawiedliwości, Jokera, Poison Ivy czy kogokolwiek jeszcze tam pamiętamy z tych kanonicznych postaci. Świadczy to tylko o jej wartości i tym, że zwyczajnie wow. Oby więcej takich komiksów, ale mimo wszystko grubszych. Dzięki za oglądanie i zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za już i widzimy się w następnym odcinku.